LEGO Juniors jeden zero sześć osiem cztery Walizeczka supermarket. Przeznaczona dla osób w wieku cztery siedem lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, sprzedawcę oraz klienta. Mamy tu także kotka, supermarket o wymiarach jedenaście centymetrów szerokość, dziesięć centymetrów wysokość, osiem centymetrów długość, a w nim bar z lodami, stoisko z warzywami. Jest tu także skuter oraz mniejsze akcesoria takie jak kasa, pieniądze, kwiaty, chleb, butelka, jarzyny oraz lody. Wszystkie elementy zostały zamknięte w poręcznej walizce o wymiarach dwadzieścia trzy centymetry wysokość, dwadzieścia osiem centymetrów długość, pięć centymetrów szerokość, do ich przechowywania i wożenia. Zestaw składa się ze stu trzydziestu czterech elementów. Ta poręczna walizka może wyruszyć z Tobą w każdą podróż, a elementy w niej zamknięte są bezpieczne. Rozłóż swój świetnie wyposażony supermarket. A na zakupy dojedziesz skuterem, w którym pomieścisz wszystkie zakupione towary. Kup wszystko to, co potrzebne. Świeże warzywa i pieczywo. A kiedy pomyślnie uda Ci się załatwić wszystkie sprawunki, to w nagrodę kup sobie gałkę pysznych lodów. Pożegna Cię słodki kociak, a Ty zawieź zakupy do domu i przygotuj pyszny i zdrowy obiad. Możesz także stworzyć własną, niepowtarzalną historię. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.